Witam, Nowato, sprawdzone, polecone. Tym razem Nowato poleca Park Narodowy Krka, Chorwacja, Dalmacja i jego wodospady. Tym razem zaczęliśmy zwiedzanie od e, miejscowości Skradin. Tam wsiedliśmy na e, łódeczkę, na, na e, stateczek, który zawiózł nas, oto jest właśnie zdjęcie sportu, zawiózł nas rzeką Krka do wodospadów i polecam tą, tą opcję. W, mam porównanie, bo byliśmy wcześniej na zwiedzaniu bez płynięcia stateczkiem. Naprawdę fa- bardzo fajnie jest. W dwudziestym pierwszym roku, w tym, w którym byliśmy, takie zwiedzanie to jest dwieście kun od osoby, a sto pięćdziesiąt, jeżeli jest to wycieczka zorganizowana. Dlatego w opisie filmu zapraszam do naszego biura, przez które my byliśmy na tej wycieczce. Tam będą namiary, możecie Państwo spróbować się umówić. No i cóż, no nie odda znowu tego ani kamera, ani, ani aparat fotograficzny e, uroków e, tego miejsca. Można tam spędzić e, godzinę, półtora, można spędzić cztery godziny. E, Idzie się przeważnie wyznaczonymi ścieżkami, takimi też drewnianymi pomostami wśród bagien, bajorek, wodospadzików. Jeden główny wodospad, no już niestety nie można się kąpać w pobliżu tego wodospadu, co kiedyś było dla niektórych atrakcją. Teraz tam już nie wolno się kąpać. Dosyć ekstremalne wyzwanie, wiadomo. No i co? Warto być, warto zobaczyć, warto się przejść spacerkiem w górę, w dół. Jest tam elektrownia, którą ponoć zbudował Tesla, właściwie ruiny tej elektrowni. Jest tam młyn, w którym można zobaczyć jeszcze parę rzeczy. No i te widoki, które próbowałem Państwu przybliżyć. Skradin, miejsce startu. Później e, trochę płyniemy stateczkiem. Piękne widoki wśród takiego kanionu, wśród gór. Później chodzimy, wysiadamy, chodzimy takimi pomostami właśnie, ścieżkami. To wszystko jest przepięknej, przepiękne widoki na lewo i na prawo. Nie trzeba się spieszyć. Zapraszam i zostawiam Państwa z tymi ujęciami.
Powrót stateczkiem z powrotem do miejscowości Skradin. Bardzo sympatyczna miejscowość. Tam jadłem pierwszy raz burka. To taki narodowy, narodowa bułka z ciasta francuskiego. Wypiek nadziewany serem, owocami lub mięsem. No, dosyć specyficzny, na pewno syty. Wracamy tą samą rzeką Krka do właśnie do, do tej miejscowości i tam się kończy nasza podróż. Można oczywiście pojechać, zobaczyć jeszcze wyżej e, wodospady. Myślę, że zachęciłem Państwa do odwiedzenia tego miejsca. W opisie, tak jak powiedziałem, będzie kontakt do firmy, z której usług korzystaliśmy, czyli nautilus kropka p l. Pozdrawiam, Nowato poleca.